Noc Muzeów została zorganizowana 6 lipca tego roku w Muzeum Dawnego Kupiectwa w Świdnicy. Tematem przewodnim była Sakkara, badania polskich archeologów w Egipcie.
Czy przypuszczała Pani, że tylu ludzi ciekawi ta tematyka?
Tak. Tak, dlatego że oboje razem z Kamilem Kuraszkiewiczem zajmujemy się popularyzacją Egiptu. To jest bardzo szeroko pojęte zjawisko, można powiedzieć. I zawsze mamy bardzo szeroki odbiór. Bardzo dużo ludzi przychodzi dowiedzieć się czegoś na temat Egiptu. Egipt jest ciągle takim gorącym tematem. Staramy się wyjść temu po prostu naprzeciw, nie zamykać się w gabinetach naukowych, można powiedzieć, tylko pokazać ludziom, co jest naprawdę ciekawego, interesującego i jak tak naprawdę wygląda praca archeologów.
To nie pierwszy raz, kiedy gościmy członków polsko-egipskiej misji archeologicznej, którzy od kilkunastu lat prowadzą badania w Sakkarze.
Ja osobiście na tych wykopaliskach zajmuję się, można powiedzieć, dwoma działkami. Pierwsza to zabytki. Drobne zabytki, które muszę zadokumentować, zadbać o to, żeby trafiły w odpowiednim momencie do konserwatorów, zostały odpowiednio zakonserwowane, następnie udokumentowane, zadokumentowane, czyli musi być wykonany rysunek, musi być wykonana fotografia, musi być przygotowany materiał do publikacji. Z czasem po powrocie do domu, do Polski, siedzi się po prostu w książkach i pracuje nad daną figurką, danym obiektem, to różnie bywa w zależności od kontekstu. Druga rzecz, nad którą ja pracuję, to są pochówki. Pochówki w sarkofagach drewnianych, ogólnie z jakimś rodzajem wyposażenia.
Wystawa została poprzedzona wykładami archeologów, którzy opowiedzieli o miejscu swojej pracy.
Kocham Sakkarę. To jest niesamowite miejsce pod każdym względem i archeologicznym, bo tak jak próbowałem pokazać, tam są ogromne połacie jeszcze nieprzebadane, gdzie może być absolutnie wszystko. Niektórych rzeczy, jakie tam mogą być, możemy się spodziewać, możemy przypuszczać, co tam jest. Inne to są absolutne niespodzianki. Z drugiej strony w Sakkarze mieszkają kapitalni ludzie. Życzliwi, ciepli, przyjaźni. Ludzie, z którymi pracujemy na co dzień na wykopie, których znamy bardzo dobrze, których odwiedzamy. To świetne miejsce.
Najważniejszym odkryciem doktora Kamila Omara Kuraszkiewicza był grobowiec Merefnebefa oraz sytuacje, które towarzyszyły temu odkryciu.
Wystawa egipska jest do 30 września tego roku. Zapraszamy Państwa do tłumnego zwiedzania naszej ekspozycji. Dzisiaj jest noc muzealna, to dzisiaj wyjątkowo ta wystawa jest bezpłatna, natomiast już w pozostałe dnie jest ona odpłatna. I nasze muzeum można zwiedzać od godziny 10 do 15 w dni powszednie i od godziny 11 do godziny 17 w weekendy. Także zapraszamy, bo naprawdę jest to niecodzienna okazja do zwiedzania i poznawania kultury starożytnego Egiptu w Świdnicy.
Wystawę będzie można oglądać do 30 września w Muzeum Dawnego Kupiectwa w Świdnicy.